Dom Kultury tradycyjnie przygotowuje letnią ofensywę kulturalną. Są imprezy sprawdzone. Zaczynamy 28 czerwca. Impreza, która się zwie Summer Urban Vibe, już trzecia edycja. Impreza sprawdzona. Oczywiście odbywa się na terenie przy hali sportowej OSIR na Tatarze. Tych imprez będzie kilka tego typu. Różny rodzaj muzyki, a więc myślę, że powinniśmy spełnić oczekiwania tutaj młodzieży w tym temacie. Będzie również już tradycyjnie na zakończenie lata hip-hop. Co poza tym? No, druga niedziela wakacji, czyli 6 lipca, już po raz drugi Rawa Mazowiecka będzie się przytulać i myślę, że tym razem przytulimy się skutecznie, że będziemy finalistami, to znaczy w tym finale po prostu zdobędziemy pierwsze miejsce. To wszystko zależy od Rawian, no i jak najbardziej zachęcam do przytulania, ale jest to impreza, która się w ubiegłym roku sprawdziła, była no, bardzo dobrze zorganizowana i myślę, że tym razem również i gwiazdy spełnią oczekiwania mieszkańców.
Letnia ofensywa kulturalna zawiera również inne stałe elementy. Co to będzie?
Stałe elementy, no to jest teatrzyk dla dzieci, jest Noc Kinożerców, jest Raz na Ludowo, to już też impreza stała i bardzo dobrze odbierana, przyjmowana przez mieszkańców. No co poza tym? Poza tym warsztaty teatralne, muzyczne, wokalne, które będą się odbywały tutaj u nas na miejscu w Miejskim Domu Kultury. Z nowości chcieliśmy zaproponować dla ludzi starszych, może niekoniecznie, ale miłośników muzyki operetkowej, koncert Lato z operetką. Ten koncert tutaj w Miejskim Domu Kultury, również w miesiącu sierpniu. Myślę, że mieszkańcy będą zadowoleni. Co poza tym? Poza tym będziemy mieli warsztaty teatralno-cyrkowe. To 14 i 15 lipca w namiocie cyrkowym, może nie tak dużym, ale bardzo podobnym do namiotu cyrkowego. Odbędą się pokazy, również warsztaty tego typu dla dzieci, młodzieży wraz z rodzicami u nas w Miejskim Domu Kultury.
Lato w Rawie Mazowieckiej to również imprezy sportowe. Co czeka na mieszkańców Rawy Mazowieckiej?
Jest 20. edycja maratonu pływackiego imienia Pawła Pioruna, która odbędzie się tym razem w sobotę, 19 lipca, na którą również serdecznie zapraszam, bo oprócz uczestników, którzy pokonują dosyć długie dystanse w tym maratonie, jest oprawa muzyczna, Także można bardzo przyjemnie spędzić czas na tarasie nad Rawskim Zalewem.
W sierpniu również czekają nas imprezy. Jest to kolejna edycja triatlonu.
Tak, oczywiście. To już tradycyjnie od kilku lat sierpień zaczynamy triatlonem w Rawie Mazowieckiej. Kolejna dwudniowa impreza. Pierwszego dnia, czyli 2 sierpnia, są to zawody dla dzieci i dla amatorów. Dla dzieci akwatlon, czyli pływanie i bieganie. Natomiast dla nieco sprawniejszych amatorów 1/10 Ironmana, 380 metrów pływania, 18 km rowerowania i 4 km biegu. Także myślę, że są to dystanse, w których tak naprawdę każdy, kto troszeczkę się rusza, może wziąć udział. Niedziela, 3 sierpnia, to już bardziej wymagające zawody, Mistrzostwa Polski Weteranów w triatlonie. No, w tych zawodach już muszą wziąć osoby trenujące triatlon prawie profesjonalnie. No i tradycyjnie, jak od wielu lat, 14. edycja, w ostatnią sobotę wakacji, Rawski Rodzinny Rajd Rowerowy. W tym roku postaramy się zmienić trasę. Trasa będzie biegła w zupełnie innym kierunku niż dotychczas. Start nastąpi tradycyjnie sprzed hali sportowej Tatar na Ośrodku Sportu i Rekreacji, natomiast meta będzie w zupełnie innym miejscu i to na razie pozostanie niespodzianką dla uczestników. Pozostałe formy się nie zmieniają. Chciałem tylko powiedzieć, że trasa na pewno w tym roku będzie ciekawa, bardzo urozmaicona i obfitująca w wiele ciekawostek przyrodniczych.
Oprócz tych imprez sztandarowych mamy również mniejsze, rekreacyjne dla dzieci i młodzieży pozostających w mieście na wakacje. Co to będzie?
Tak, od kilku lat funkcjonuje hasło wakacje ze sportem i pod tym hasłem rozumiemy właśnie imprezy skierowane do dzieciaków, które spędzają wakacje w naszym mieście, nie wyjeżdżają nigdzie, bądź też chwilowo zostały w domach. Są to turnieje plażowej piłki siatkowej, plażowej piłki nożnej, tenisa ziemnego. Proszę szukać informacji na temat tych wszystkich imprez amatorskich na stronie Urzędu Miasta, na portalu eRawa, ponieważ no, ze względu na warunki atmosferyczne trudno w tej chwili określić już terminy tych imprez, no, które ze względu właśnie na te warunki mogą ulec zmianie.